Amortyzują, nie? No one się uginają. I buch, i odbicie, i odbicie, i odbicie.
To teraz jeszcze wracając do zjazdu biegu H, tak?
Aha.
Ze względu na to, że się blokuje, tak?
No to teraz powiedz, z czym przyjechałeś. Co słyszałeś do tej pory, jak jeździłeś do tej pory?
No ogólnie biegi, gór, ciężki teren, zawsze L-ka.
Okej, dobra.
H to wiadomo, szybki i tak dalej.
Okej. No i tak wszyscy mówią, nie? I też mówią, żeby mieć dużo ciśnienia w kołach, bo się mniej tam zdzierają.
To akurat z ciśnieniem to tam podsłyszałem twoje gdzieś tam
Różnych teorii tam było, jest wiele. Natomiast moja sztuka kładowania jest taka, że wszystko co w dół jadę na H. Dlaczego? Dlatego, żeby silnik mi nie hamował. No i to też przeczy wielkim teoriom, wszystkim teoriom, bo najlepsze Mercedesy G-klasy mają blokadę, gdzie silnik za ciebie zjeżdża, hamuje, ty nic nie musisz robić. No i tak jesteśmy nauczeni, to gdzieś wynieśliśmy. Natomiast przy takim pojeździe, który jest lekki, mobilny, sprytny, skrętny i mamy nad nim władzę, chcemy mieć też nad nim kontrolę. A kontrolę uzyskamy przez to, że będziemy to, czy on jedzie w dół, czy nie, o tym decydować na hamulcach, a nie silnik, bo silnik powoduje, że masz tak, jakbyś cały czas leciał na hamulcu i w tym momencie jakkolwiek z przodu taka poprzeczna przeszkoda, czy cokolwiek, co przytrzyma, to jest rolka do przodu, niestety. Można byłoby to też zjechać bez napędów. Ostatnio to próbowałem zjeżdżać całkowicie bez napędów.
na luzie.
W ogóle na luzie, nie? Ja musiałem go gdzieś w którymś momencie pchnąć mocno, ale zjechałem. Bezpieczniejsze niż na L-ce. To jest bardzo techniczny, krótki element, który moglibyśmy na L-ce zrobić. Ale duży zjazd gdzieś tam z góry na dół, gdzie quad się rozpędza i nagle ten silnik naprawdę permanentnie blokuje, hamuje, no to jest czynnik, który determinuje wszystkie rolki przez kierownicę. Wszystkie. Albo większość, bo czasami jeszcze ludzie przedni hamulec naciskają i lecą i pomagają sobie, nie?